Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów pierwszego i drugiego stopnia. Najlepsza uczelnia wychowania fizycznego.
Niedziela należeć będzie do miłośników szybkości i koni. Wrocławski tor Partynice znów będzie tętnić życiem, bo przed nami inauguracja sezonu wyścigowego. Zmagania w tym roku będą wyjątkowe. Po raz pierwszy we Wrocławiu przez cały sezon ścigać się będą najszybsze konie świata pełnej krwi brytyjskiej. Inauguracyjną niedzielną gonitwę zaplanowano na godzinę 14:45. W sumie kibice zobaczą tego dnia 8 wyścigów. Oprócz zmagań sportowych Partynice dla swoich gości przygotowały także inne atrakcje. W sobotę rozpocznie się piąta Wrocławska Olimpiada Młodzieży. Jej uczestnicy będą rywalizować w 24 dyscyplinach, takich jak na przykład akrobatyka sportowa, hokej na trawie, judo, kajakarstwo, karate, kolarstwo torowe, koszykówka, lekkoatletyka, piłka nożna, szachy, szermierka, zapasy czy żeglarstwo. Uroczystość otwarcia piątej Wrocławskiej Olimpiady Młodzieży rozpocznie się w sobotę o godzinie 11 na obiekcie lekkoatletycznym Stadionu Olimpijskiego. Olimpijskie zmagania młodzieży potrwają do 10 czerwca. Przyjdź i sprawdź swój organizm. W sobotę we Wrocławiu odbędzie się test Coopera. To próba wytrzymałościowa polegająca na 12-minutowym nieprzerwanym biegu. Ale przemieszczać się można w dowolny sposób, biegnąc, idąc, byle bez zatrzymywania, starając się pokonać jak najdłuższą odległość. Przebyty dystans w tym czasie pomoże nam sprawdzić własną sprawność fizyczną. Udział w teście jest bezpłatny, a wszyscy uczestnicy otrzymają pamiątkowy certyfikat oraz numer startowy. Początek wrocławskiego testu Coopera w sobotę 11 maja o godzinie 10 na boisku przy strzelnicy sportowej obok Stadionu Olimpijskiego.
Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów pierwszego i drugiego stopnia. Najlepsza uczelnia wychowania fizycznego.